Dzień dobry. Jesteśmy.
Ja jestem na motorze.
Co jesteś?
Na motorze.
Na motorze jesteś? Na jakim? Na su? Na, na Suzu?
Tak? Na Suzuki.
I motor jest zapalony. Urwany kierunkowskaz mamy. Fajny? Podoba ci się?
Tak.
Dodamy trochę gazu. Co?
Coś tu tak.
Złamany wydech. Trochę porysowany dookoła. Ale nie jest tak źle. Prawda?
Tak, a głośno trąbi?
No to spróbuj zatrąbić. Tu się trąbi. Uj. <laughs> No dodaj trochę gazu. Nie bój się. No nie bój się, synciu, to nie tak głośno jest. No dodaj. Dodaj. Widziałeś? <laughs> Fajnie? Wow! Super! No dodaj. Ekstra! Super! <laughs> Ale jesteś motorowiec fajny. Uj.
Jak mocno trąbi.
Tak.
Ci, ci, jechać.